Bogusław, un minuto.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący Sassoli. Pani von der Leyen. W imieniu polskich socjaldemokratów chcę powiedzieć, rośnie dla pani sympatia nasza z każdym spotkaniem, z każdą rozmową. Otóż chcemy powiedzieć tak zdecydowanie dla tego, co pani powiedziała. Bez kompromisów w sprawie praworządności i bez wyjątków. Po drugie, ochrona klimatu. Tak, chcemy oddychać zdrowym powietrzem. Tak, chcemy jeść zdrową żywność. I cieszymy się, że pani powiedziała, że koszty ochrony klimatu powinny być rozłożone sprawiedliwie. Akceptujemy pani stanowisko, deklarację w sprawie wzmocnienia polityki spójności, w tym Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. Jesteśmy za. Płaca minimalna zapewniająca godne życie w każdym państwie członkowskim adekwatnie do sytuacji. Tak, jesteśmy za. W polityce zagranicznej i obronnej zabrakło nam wymiaru wschodniego. Rosja, Ukraina, wschodnie partnerstwo. Coś tutaj nam mamy deficyt. I na końcu zarysowuje się wielka nierównowaga geograficzna w podziale sił w instytucjach europejskich. Niemcy, Włochy, Francja. Pierwszy najwyższy poziom, Holandia, Hiszpania, druga warstwa, państwa nowe, zero. I to myślę, że pani musi coś z tym zrobić jako przewodnicząca komisji. Liczymy na to, że jakąś rekompensatę. Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie przewodniczący.
Grazie.